Tak, ja mam paragon od butelki.
Ale po co ci będziesz miała na wymianę, no?
Ja mam cztery butelki w domu.
Aha. No to przecież zdążysz oddać, no. Wiesz, z jedną butelką latała za złotówkę, no.
Nie mogę mieć. Nie mogę zanieść butelki do domu.
Aha, bo siostra.
Jutro przyjedzie.
Aha, i żeby nie widziała, że stoi. No to a nie możesz w reklam...
Mi to wisi i powiewa, wiesz?
A nie możesz w reklamówce trzymać tej butelki? W torbie? Przy torbie ci nie będzie grzebał, gdzieś położysz z boku.
Dobra, nieważne.
Hmm.
Aha.
Idzie Don Pedro. Ale Jadzia ci wchodzi to piwko. Żubr jak woda mineralna widzę dzisiaj, no.
Nie, bo ostatnio harnasia piłam.
Trzymaj.
No tak, Harnasia, ale teraz pijesz żubra, no.
To masz połówkę, ty.
Dobra, słyszę.
Ty.
Masz, dama.
Opiłaś, ale dzisiaj pijesz żubra, no. Nie Harnasia, no.
O Jezu, kochany.
Co ty masz tu, kurwa, takie małe?
Pierdalaj.
No, mówiłem, że kurwa się patrzyli.
No to już mówię, bo patrzą się, przecież mówiłem ci wiele razy, no.
Siadasz tam czy nie siadasz, bo to nie mogę spać.
Nie. Proszę usiąść.
No.
Proszę.
Nie, dziękuję.
Ja zjadłem, imieniny jej dzisiaj, weź, kurwa.
No, wszystkiego najlepszego, sto lat życia, kurwa.
Dobre, z galaretką są, no.
I, i, i dobrych ciosów dla tego twojego, no, na kałdun, żeby cię nie lał.
Ty, ty, z galaretką są, dobre są, no.
No to jak już spróbowałeś, to trzymaj mordę, no. Co tam szukasz, kurwa? Wczorajszego dnia?
Jadzia, twoje zdrowie, no bo imieniny twoje, no to za twoje zdrowie dzisiaj pijemy, no.
Ten półgłówek już poszedł, kurwa, tam na skwerek.
Nie obchodzi mnie skwerek w ogóle.
To jutro siostra przyjedzie, to postawi wam coś pewnie na imieniny, nie?
No dzisiaj ona by
Tak.
Ty, ale mówię, ty, słyszysz? Jola, to jutro, ale siostra to jutro przywiezie jakieś piwko czy winko, nie?
Lola.